AdrianKępa po niestety porażce z Mansurem Azhievem na ArmiaFightNight dziesięć. Adrian, pierwsze takie moje pytanie, co poszło nie tak z, z tej perspektywy czasu już, bo jesteśmy godzinkę po walce.
Co poszło nie tak? No, ciężko mi stwierdzić po walce, ja tej walki jeszcze nie widziałem. No ale co, no w trzeciej rundzie mnie obalił i, i ciężko już było wyjść, tak? Trochę sił już brakło, dobrą kontrolę miał w tym parterze. Weszły tam mu z dwa łokcie, poczułem je. Ja też jestem takim zawodnikiem, że ja nie lubię się sklejać, ja muszę uciekać, nie lubię być skontrolowany. Gdzieś mnie dobrze kontrolował, więc się przetaczałem, gdzieś tam wpiął jedną nogę, chciałem, to już była trzecia runda, chciałem zaryzykować. W pierwszej i drugiej rundzie bym tego przetoczenia prawdopodobnie nie zrobił, bo nie pozwoliłbym sobie na takie ryzyko. W trzeciej rundzie mówię, już postawiłem wszystko na jedną kartę, mówię, muszę z tego kurwa uciec. No albo, mnie, albo ze mną wygra, albo z tego ucieknę, tak? Gdzieś zrobiłem fikołka razem z nim, no a że jest kotem, wpiął się mocno, od razu mi chycił duszenie Mataleo, co jest kurwa moją zmorą, bo czwarty raz moje czwarta przegrana to jest Mataleo. To jest niemożliwe.
Z czego to wynika?
Już to tyle razy trenowałem, tak to mam opanowane, umiem z tego uciekać, no ale walka to walka, chycił, nie puści, jak kurwa. Jak zwierz do uduszenia, nie?
Jeszcze po, ciągnąc temat Mansura, no z perspektywy widza, jak on się, jak on się rusza, no normalnie jak żmija, to co on zmienia pozycję, to jest naprawdę niewiarygodne i w polskim M M A tak naprawdę myślę, że tylko garstka potrafi.
No wiesz co, no teraz jak ze mną wygrał, życzę mu jak najlepiej, tak, niech kurwa trafi do U F C, niech, niech, niech tam podbije świat. To będzie tylko świadczyć, że nie przegrałem z byle kim, tak, jak porażki to tylko z kotami. Więc, więc ja też walk nie wybieram, nie, nie chcę jakichś, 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 wiesz, słabych nazwisk, tylko wolę przegrać z dobrym niż, niż, niż wygrać lightowo z jakimś no-name'em. No i co, dla mnie taka porażka to nie, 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 nie wstyd, wiadomo, duma urażona, boli, będzie jeszcze boleć długo, ale co. Życzę mu jak najlepiej, jest dobry i oby, oby zaszedł jak najdalej. No i sobie też.
Adrian, y, to jaki ty miałeś plan na Mansura z Raśnem teraz po walce?
Wiesz co, no miałem ogólnie trzymać stójki, on, myśleliśmy, że on nie będzie obalał, tak? Widocznie wystraszył się też mojej stójki, myśleliśmy, myślał pewnie, że my, myśleliśmy, że będzie, będzie, będzie cały czas stał, walczył w stójce. Niestety się przeliczyłem gdzieś tam, no ja też mam dobre te zapasy. Gdzieś wychodziłem z tego, no w trzeciej rundzie brakło sił, też od razu nie spodziewałem się w tej trzeciej rundzie, że on od razu mi po nogę pójdzie, tak? Myślałem, że znowu się trochę popizgamy. A, no i też mój błąd, że ja nie obalałem. W trzeciej rundzie, drugiej mogłem ja też trochę, trochę przyciść z tymi, z tymi zapasami. Gdzieś to mi uciekło całkiem dobrze, ta sztójka, gdzieś te cepy latały. Gdzieś, gdzieś myślałem też, ja też jestem takim zawodnikiem, że druga, trzecia runda, jak już widzę, że przeciwnik słabnie tylko kondycyjnie, to ja się uruchamiam na zmęczeniu, już wszystko wolniejsze, ale ja zaczynam robić presję i zaczynam dominować, gdzieś te ciosy zaczynają mi siadać, przynajmniej na sparingach, zaczynają te ciosy siadać. Tu tak na to liczyłem, że on trochę się podmęczy tymi zapasami.
No ale niestety w trzeciej rundzie mnie obalił i, i ciężko było mi wyjść już zmęczony z tego.
Widzieli.
Mansur powiedział, że byłeś e, bardzo spokojny w tym pojedynku i tym go zaskoczyłeś, że właśnie zachowałeś tą chłodną głowę, czyli co, jednak ta głowa zapracowała w tej walce.
No wiesz co, no też walka z Kaczmarczykiem mi dała taki, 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 taki też kop, żeby, żeby nie iść do przodu, nie walczyć, nie machać tylko tymi rękami gdzieś taktycznie. Też tarcze robimy yy, z moim trenerem od boksu, yy, takie, żeby też wciągać, przepuszczać, wiesz, patrzeć, myśleć, no nie jest tylko już do przodu i, i wymiana cepami, tylko już jest na taki poziom, że trzeba myśleć, tak? Ja też nie jestem już spod sklepu kurwa fighterem, tylko, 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 tylko zawodnikiem pełnoprawnym M M A, no i trzeba na takie rzeczy patrzeć. Oh, co mogę więcej powiedzieć, no. No jest kod, no.
To trzech razy sztuka chyba teraz, co można powiedzieć?
Nie wiem, mi chyba nie jest szabla pisana, chyba jakiś pas muszę zaatakować. <laughs> Powiem ci, ta szabla, no. Nie, nie miałbym gdzie, gdzie powiesić jej chyba. <laughs> Chyba szabla, ej, pfu, chyba pas mi przeznaczony. Nie, no śmieję się oczywiście, no, pragnąłem tej szabli, wiedziałem, że mocny zawodnik. No i co, no ja się podjąć rękawice podjąłem. Nie udało się, trudno, nie? Żyjemy dalej, to jest tylko sport.
Oczywiście, a co teraz powiedz mi, rek, e, trochę odstęp czasu, troszkę teraz e, rekonwalescencja i powrót, szybki powrót w kolejna gala w październiku, jak to wygląda z twojej strony?
Tak, została ogłoszona kolejna gala w październiku?
Nieoficjalnie, Klaud- Klaudia Syguła ogłosiła, no.
Tak! Dobrze wiedzieć, fajnie. Nie, w październiku myślę, że nie, jakbym już zrobił walkę, choć jestem trochę przemęczony, no ale po przegranej duma urażona, podejrzewam, że zaraz wrócę na matę, jakiejś kontuzji nie mam. Znając siebie, pewnie od razu wrócę, wrócę na matę, eee, ale w październiku, pierwszego października biorę ślub z moją narzeczoną, także na pewno, na pewno nie pozwoli mi walczyć <laughs> przed ślubem za jakieś dwa tygodnie, żeby nie wyjść z takim czymś na przykład. Więc, więc, więc jak już coś, może gdzieś na początku września, a tak to dopiero na koniec roku.
Adrian, a się spytam jeszcze, e, walczyłeś i z Patrykiem, i z Mansurem. Kto sprawił ci większe problemy?
Ciężko powiedzieć, bo jakbym wyszedł teraz z moją głową do Patryka, myślę, że walka by wyglądała całkiem inaczej, tak? Walka by wyglądała z Patrykiem całkiem inaczej, właśnie tam byłem podpalony, tam w ogóle nie miało nie być parteru, nie miało nie być stójki, jakoś się nastawiłem na te zapasy, robiłem z nim wcześniej, zdominowałem go dużo zapaśniczo na, na, te, na treningu, no i to mi też zaszkodziło mi to trochę, tak? Zaszkodziło mi to, że byłem zapewny w party w zapasach i nie chciałem tej stójki, tam wchodziłem na ślepo. No jakbym zawalczył tak tutaj z Mansurem taktycznie, gdzieś to siadałoby prawem. Wydaje mi się, że Mansur jest w chuj lepszym zawodnikiem stójkowo od Patryka, choć nie, nie, nie ujmując Patrykowi oczywiście, bo też ma fenomenalną stójkę, ale myślę, że byłby łatwym, łatwiejszym celem do trafienia. Oczywiście to jest moje zdanie, nie obrażam go, bo też jest dobry, no ale myślę, że, że z, z tym podejściem dzisiaj i to, to, to myślę, że z Patrykiem dałbym lepszą walkę niż wtedy, o może tak.
To co, Adrian, wracaj do zdrowia, kuruj się, e, zdrowie jest i widzimy się na kolejnych galach. I co, do trzech razy sztuka, stary.
<laughs> Dzięki wielkie, pozdrawiam wszystkich, mój narożnik, mój, moich trenerów, moją narzeczoną. Chciałem pozdrowić moich sponsorów, którzy są ze mną na dobre i na złe. Minutor, Fit Food Service, Montostal, dziękuję Wam całej reszcie, tak samo. Jesteście wielcy i to dzięki Wam tu jestem.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dzięki.